Pani Ewa Chabowska, gospodyni tego stanowiska. Pani Ewo, zechce pani powiedzieć, co prawda syn już mówił trochę o, o wyrobach państwa gospodarstwa, ale zechce pani powiedzieć jako kobieta, bliżej kobiecie, przepraszam za feminizm, ale bliżej kobiecie do wyrobów niż nam mężczyznom. Co może pani polecić ze swojego stanowiska?
Jeżeli chodzi, dzisiaj jest święto śliwki, powinniśmy promować samą śliwkę. Mamy śliwkę bez cukru, z cukrem, słodzoną miodem, ale to jest taki produkt tradycyjny. Wiele osób szuka czegoś bardziej wyrafinowanego, coś takiego bardziej, żeby na język powiedzieć, yy, nietypowego, żeby nie można było znaleźć tego produktu w sklepie czy w markecie, a żeby popróbować. Między innymi mamy śliwkę ze suszoną śliwką w likierze, gdzie jak Państwo spróbują, to jest zero przecinek trzydzieści dwa procent alkoholu, jak Państwo zjedzą cały słoiczek. Jeżeli ktoś nie lubi alkoholu, a na przykład chce do bigosu czy, czy pieczeń posmarować, mamy śliwkę z żurawiną, gdzie dwadzieścia procent jest żurawiny. Następnym produktem, który bardzo dobrze Państwo znają, jest śliwka z cynamonem. Tutaj to jest dla tych osób, co naprawdę tylko lubią cynamon. Następną śliwką jest, którą jeździliśmy po całej Polsce i promowaliśmy, jest to śliwka z listkami mięty. To trzeba popróbować. Ci, co bardzo dobrze znają naszą polską miętę, a tym bardziej, że teraz w Unisławiu jako produkt tradycyjny mięta zdobyła, a że stamtąd bierzemy, warto też spróbować. Następną taką śliwką, którą bardzo dużo osób kupuje, jest śliwka ze z pomarańczą. To jest też bardzo dużo kupuje dzieci, bardzo dużo kupuje młodzieży. Można popróbować. Następną śliwką, jaką możemy dać, jest to śliwka ze, znaczy z, z czekoladą. dwadzieścia procent czekolady i y, śliweczki jest osiemdziesiąt procent. Bardzo dobre jest do rogalików. Wiele osób, chcąc znowu korzystać z alkoholu, mamy śliwkę z rumem. I tutaj jest dla smakoszy coś rumu. Co mogę jeszcze Państwu polecić? Bardzo dużo malutkich dzieci kupuje śliwkę jakby z krówką. To jest mleko gotowane Z tego się robi taka melasa kajmakowa i dodajemy do powidła. Zachęcam Państwa serdecznie do naszego stoiska. Muszą Państwo sami posmakować. Każda grupa słoiczków to jest coś innego. Każdy musi posmakować swój smak, znaleźć swój smak i będziemy wtedy mogli rozmawiać. Proszę bardzo.
Swoje wyroby zachwalała Ewa Chabowska, Gospodarstwo Sadownicze Strzelce Górne. Dziękuję pani bardzo. Teraz skończymy to.